Jest taki kraj, w którym żyje trzy i cztery dziesiąte miliona ludzi, a gęstość zaludnienia wynosi zaledwie około dwie osoby na kilometr kwadratowy. Kraj, który uzyskał niepodległość w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku dzięki wsparciu sowieckiemu, a trzy lata później powstał w nim reżim komunistyczny. Imperium Mongołów, założone przez Czyngis-chana w tysiąc dwieście szóstym roku, stało się największym na świecie imperium lądowym wszechczasów. Według historyków nazwa Mongoł pochodzi od małego plemienia, którego przywódca Czyngis-chan rozpoczął podbój w trzynastym wieku. Ostatecznie obejmował ogromne imperium rozciągające się od Azji do Europy, aż po Morze Czarne do Indii i Himalajów. Mongolia słynie z koczowniczego stylu życia. Jest jedną z niewielu pozostałych kultur koczowniczych na świecie i szacuje się, że od trzydziestu do czterdziestu procent mieszkańców tego kraju żyje właśnie w ten sposób. Mongołowie nazywają swój kraj Błękitną Mongolią. Niebieskie niebo nie zawsze oznacza jednak ciepło. Klimat Mongolii jest ekstremalny i choć większość kraju jest gorąca latem, temperatury mogą spaść do minus trzydziestu stopni Celsjusza zimą. Stolica Ulan Bator jest najchłodniejszą stolicą świata o średniej temperaturze minus jeden i trzy dziesiąte stopnia. Co ciekawe, lotnisko w Ulan Bator ma pas startowy kończący się u podnóża góry. Zatem samoloty mogą lądować tylko w jednym kierunku i też w tym samym kierunku startować. Do